Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tajemnicach i meandrach kabały, a ten program jest programem będącym reakcją na e, głos jednego z widzów i zarazem moich czytelników. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania, do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do, przede wszystkim zapraszam do zadawania pytań. Dzięki tym pytaniom powstają ważne, moim zdaniem, programy na tematy, których może sam bym nie poruszył. Proszę te pytania zadawać w komentarzach, a jeszcze lepiej wysyłać je w mailach, wtedy będą mieli Państwo stuprocentową pewność, że odnajdę to pytanie i na nie odpowiem. I, i tak, zadzwonił do mnie człowiek, sądząc po głosie bardzo młody, przedstawił się jako stały widz mojego kanału, stały czytelnik moich książek i przeprowadziliśmy bardzo długą rozmowę, w której odpowiadałem na jego kolejne pytania. Z tej rozmowy wyciągnąłem wniosek, że największym problemem dla niego, na to wskazywały pytania, było zrozumienie tego, czym jest kabała i y, jaki ona ma wpływ y, i na środowiska żydowskie, i na masonerię, i no, gdzie indziej, powiedzmy y, w skrócie. I faktycznie jest to skomplikowany problem i faktycznie jest to pewien klucz do zrozumienia wielu zjawisk związanych z tymi, których Kościół nazwał pomocnikami szatana na ziemi. I kabała w swojej istocie to jest po prostu dojrzałe pogaństwo. Pogaństwo, które wyrosło z tego pogaństwa mniej dojrzałego, niedojrzałego, na takiej zasadzie, że no na początku były różne kulty pogańskie. Czczono słońce, księżyc, jakiegoś węża, tygrysa, matkę ziemię. No i później poganie, jakby dojrzewając, zauważali, że tych bogów, wymieniali się tymi bogami, tych bogów było coraz więcej. Zauważyli, że ci bogowie no, mają postać i materialną, i niematerialną. No i doszli do wniosku, że wszystko jest Bogiem. W ten sposób powstała religijna, nie filozoficzna, bo to nie jest filozofia, religijna doktryna panteizmu. Wszystko jest Bogiem. Ten Bóg nie do końca w związku z tym ma świadomość tego, że jest Bogiem, jest taki rozproszony. Niektórzy ludzie zaczynają sobie zdawać sprawę z tego, że Tak jest. Zaczynają zdawać sobie sprawę, że to oni mogą zostać bogami, no i zaczynają do tego zmierzać, a zmierzając do tego, zmierzają również do tego, żeby być panami i prawodawcami świata, czyli zająć miejsce bogów, stać się bogami w pełni do końca. I tutaj pojawia się doktryna reinkarnacji, tu pojawia się astrologia, tu pojawia się okultyzm, tu pojawia się magia, tu pojawia się, mówiąc inaczej, odwołanie się do szatana, bo to on jest w istocie twórcą tej całej koncepcji, zawieranie z nim różnych przymierz lub współpraca z nim bez świadomości, że to jest współpraca z nim. I teraz kabała to jest właśnie ta doktryna, ale z jedną cechą dodatkową. Tą cechą dodatkową jest głębokie przeświadczenie, że jeden z bogów, no bo nie ten najwyższy, bo ten najwyższy jakby nie, nie ma tej świadomości, nie jest osobą, ale no dodajmy, że w ramach tego, co się w nim dzieje, powstają różni bogowie, bo jest taka hierarchia. Bóg, który nie jest Bogiem, który nie ma świadomości, wyłaniają się bogowie z niego, którzy mają taką świadomość, ale ich jest wielu, są konkurencyjni, dalej wyłaniają się demony, później coś w rodzaju półbogów, później pojawia się człowiek i tak dalej, i tak dalej. No i w przeświadczeniu kabały, w takim szerszym rozumieniu tego słowa, pojawia się jakiś Bóg, który, niższy Bóg, który chce człowieka przekonać do tego, że jest Bogiem i żeby ten człowiek zajął to miejsce najwyższego, ale ten Bóg zdaje sobie sprawę z tego, że no nie może tak postępować w odniesieniu do wszystkich ludzi, więc musi ten przekaz zaszyfrować i ci inteligentniejsi, ci, którzy są dobrymi kandydatami na bogów, ten szyfr odczytają. No i teraz mamy tutaj postać kabały greckiej, postać kabały islamskiej i postać kabały żydowskiej. Słowo kabała to w wąskim, ścisłym znaczeniu odnosi się do tego, co działo się w środowiskach żydowskich. Ale zacznijmy od Greków. Pierwszym greckim kabalistą, czyli Orfikiem, znaczy jednym z pierwszych, bo pierwszym, powiedziałem pierwszym, dlatego że chodzi o Pitagorasa, że jego myśl znamy, natomiast no, pewnie przed nim było, byli inni pierwsi, wcześniejsi, ale no, nie dotarły żadne informacje na ich temat.
I on doszedł do tych wszystkich wniosków i stwierdził, że świat nie jest światem, tylko, no bo gdyby świat był światem, to człowiek nie byłby Bogiem, prawda? Bo no, człowiek jest uwarunkowany, zależy od wielu czynników. Idzie sobie taki człowiek po ulicy, mówi jestem Bogiem, podchodzi do niego jakiś pijaczek, daje mu w zęby i, i Bóg się przewraca, oblewa krwią i nie może się ruszyć. E, Jakby świat zmusza nas do tego, żebyśmy przyjęli, że mamy taką płeć, a nie inną i że jak jesteśmy mężczyznami, to powinniśmy ukierunkowywać się na kobiety, z nimi mieć zgodnie z naszą naturą dzieci, że ta natura nas ogranicza na tysiące różnych sposobów. Chrześcijaństwo to później nazwało prawem naturalnym i określiło, że jest to jeden z elementów prawa Bożego. No więc świat, do, który jest dookoła <clears throat> człowieka, on przeczy, że yy, ten świat przeczy, że człowiek jest Bogiem. No to tym gorzej dla tego świata. Trzeba ten świat odrzucić. Trzeba powiedzieć, że on jest inny, trzeba powiedzieć, że on jest niepoznawalny. No i Pitagoras doszedł do wniosku, że on nie jest sobą, ten świat nas otaczający nie jest sobą. Drzewa, zwierzęta, obłoki <clears throat> nie są tym, co nam się wydaje, tylko są szyfrem. I ten szyfr po prostu trzeba odczytać, odczytać trzeba, trzeba złamać, szyfr trzeba złamać, odczytać przekaz i pójść za tym przekazem, czyli zostać Bogiem. I teraz, jak świat światem, szyfry były dokonywane przy zastosowaniu matematyki. Jak wiemy, maszyna o nazwie Enigma też na tym się opierała i w ten sposób Niemcy szyfrowali swoje przekazy. I to samo stwierdził już Pitagoras, że to musi być szyfr, do którego klucz tkwi w matematyce. I Pitagoras zaczął rozwijać matematykę. Pamiętam, jak no, zajmowałem się masonerią, pisałem książki o masonerii, a tu mój najstarszy syn przychodzi ze szkoły podstawowej, nie wiem, nie pamiętam już z pierwszej czy drugiej klasy, i mówi: tato, musisz mi kupić taką książeczkę, bo mi potrzebna do nauki i ty zostaniesz Pitagorasem. To się przestraszyłem w tym momencie, prawda, że dziecko ma zostać Pitagorasem. No i e, Pitagoras stosował tą wyższą matematykę, rozwinął wyższą matematykę, stosował wyższą matematykę i twierdził, że odczytał ten szyfr i że już wie, jak Bóg nam mówi, ten niższy Bóg, jak nam mówi, co nam mówi o tym, w jaki sposób mamy zostać bogami.
No i teraz tym tropem poszli niektórzy Żydzi. No, czyli sytuacja w środowiskach żydowskich była taka, był Stary Testament, pojawiali się nowi proro-, kolejni prorocy, pojawiały się nowe księgi, no i nagle pojawił się Jezus Chrystus. I pojawił się Nowy Testament. No i część Żydów odrzuciła Chrystusa, uznając, że to jest nieporozumienie, że to jest oszust. I oni zaczęli czekać na kolejnych proroków i kolejne księgi Starego Testamentu i się nie doczekali. Czekali, czekali, czterysta lat czekali, byli bardzo cierpliwi. Po czterystu latach zaczęli pisać komentarze do Starego Testamentu, dochodząc do wniosku, że już nic nowego nie będzie, że przekaz został urwany w połowie, trzeba go uzupełnić. W ten sposób z tych komentarzy powstał Talmud. Powstał judaizm talmudyczny, coś innego niż judaizm biblijny. Ten, w który wierzyli Żydzi Starego Testamentu, Żydzi, którzy żyli w czasie, gdy powstawał Stary Testament, żyli przed Chrystusem. Tu od razu można podać jedną bardzo istotną cechę różnicy pomiędzy tymi dwoma judaizmami, to znaczy brak kapłaństwa. Znaczy w judaizmie starotestamentowym byli kapłani, w judaizmie talmudycznym kapłanów już nie było. Odsunięto ich, zrezygnowano z nich, na ich miejsce pojawili się nauczyciele, rabini. No i teraz wśród tych Żydów oczywiście pojawili się też Żydzi, którzy uznali Jezusa Chrystusa. To byli między innymi apostołowie i oni zaczęli od początku budować chrześcijaństwo. Pojawili się też tacy Żydzi, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, ale go odrzucili. Znaczy doszli do wniosku, my takiego Boga nie chcemy. Ten Bóg nie realizuje tego, co myśmy od Boga oczekiwali. Nie chcemy tego Boga. Chociaż to jest prawdziwy Bóg, ale my go nie chcemy. No i teraz <clears throat> dwa jakby wnioski. Wniosek teologiczny, nieodparcie nasuwający się. Jeżeli odrzucamy żywego Boga, no to pozostaje nam jako logiczne, konsekwentne zwrócenie się do szatana. Tym, że zwrócenie się do szatana dla niektórych było łatwe, niektórych było łatwe, dla niektórych było trudne, ale wszyscy sobie zdawali sprawę z tego, że nie spotka się to z akceptacją narodu żydowskiego, większości narodu żydowskiego. Zarazem yy, Trzeba było wytworzyć jakąś nową teologię i właśnie ta nowa teologia nie mogła odwoływać się do szatana. I tutaj e, ci Żydzi e, zetknęli się, oni się już wcześniej stykali, ale tutaj wzięli pod uwagę orfizm, tą kabałę w szerokim znaczeniu e, starożytnych Greków, e, Greków, Rzymian później, no bo to był i Pitagoras, i Platon, i Plotyn. E, I przyjęli całą doktrynę, z tym, że z tym szyfrem im nie pasowało. Doszli do wniosku, że jest szyfr, ale tym szyfrem nie jest świat. No i teraz, co dla Żydów jest święte? Stary Testament. No to jeżeli tak, no to oni doszli do wniosku, że ten Stary Testament ma przekaz wprost i ten przekaz jest mylny, ten przekaz jest dla maluczkich, ten przekaz jest dla nieprzygotowanych, a yy, faktycznie Stary Testament, w Starym Testamencie jest zaszyfrowany yy, tajny przekaz Jahwe. Ten przekaz miał tak wyglądać, że Jahwe już objawia Adamowi yy, ten tajny przekaz i mówi, no słuchaj, ja nie jestem yy, jakimś najwyższym Bogiem, nade mną są inni bogowie, gdzieś tam na samej górze jest taki Bóg nieświadomy siebie, który jest wszystkim, jest tobą, jest ziemią, jest wodą. No i ja ciebie chcę zaprowadzić do tego Boga i chcę doprowadzić do tego, żeby wybrani ludzie stali się tymi najwyższymi bogami. Tu ci podpowiem różne techniki, metody, narzędzia, okultyzm, kabała, astrologia i tak, kabała, przepraszam, okultyzm, magia, astrologia i tak dalej. No i teraz ten mój przekaz będzie, będzie przekazywany za pomocą kolejnych świętych ksiąg, nazwanych później Starym Testamentem, ale to będzie zaszyfrowane. Ja teraz odchodzę z tego świata, ja, Jahwe, odchodzę teraz z tego świata, wam pozostawiam robotę. No i założenie było takie same jak u Greków. Jak jest szyfr, to kluczem do tego szyfru jest matematyka, jest wyższa matematyka. I oni zaczęli rozwijać wyższą matematykę, zaczęli literki przerabiać na cyferki, później robić skomplikowane matematyczne operacje, później cyferki przerabiać na literki i wychodziło im, wychodził im zupełnie inny przekaz. I to w znacznej mierze w części zebrali w świętej księdze Kabały, to zostało nazwane Kabałą.
I ta święta księga Kabały Ha-Zohar, Księga Blasku. Judaizm powstał około czwartego wieku po Chrystusie, po narodzeniu Chrystusa. Kabała powstawała między czwartym a siódmym, ósmym wiekiem i no, coraz bardziej podnosiła głowę w środowiskach judaistycznych. I teraz zauważmy, znaczy tak na marginesie, bo to jest wątek, który nas najmniej interesuje, że ten sam proces zaszedł w środowiskach islamskich. Powstała tam taka sama co do istoty teologicznej doktryna, czyli kabała. Kabała, którą niektórzy nazywają kabałą islamską, to się nazywa, to powstało w Kazachstanie, jeżeli chodzi o konkret, znaczy na terenie Kazachstanu, nie w Kazachstanie. I, i zastosowano tą samą technikę w odniesieniu do Koranu, prawda, że jest przekaz dla maluczkich, ale w Koranie jest zaszyfrowany przekaz dla wybranych i ten zaszyfrowany przekaz głosi dokładnie to samo, co kabała żydowska, czy to, co głosił Pitagoras, czy później Platon. I dzisiaj masoni w Europie, czy wcześniej różokrzyżowcy w Europie mówili o sufizmie, że to jest taka islamska wersja kabały, że no bo różokrzyżowcy, bo tutaj wprowadziłem pojęcie, nazwę różokrzyżowcy, znaczy trochę za, za szybko, ale no, ze względu na to, że oni nazywali jakby różokrzyżem islamskim sufistów. No i sufiści, znaczy tak kabaliści byli traktowani przez wyznawców judaizmu jako herezja, straszna herezja, tak sufiści byli traktowani przez wiele odłamów islamu jako herezja, straszna e, herezja. I e, mamy już trzy postacie kabały. Grecka w szerokim znaczeniu kabały, ta właściwa ze względu na nazwę żydowska, mamy kabałę islamską, no i teraz pojawia się jeszcze kabała chrześcijańska, no to są właśnie różokrzyżowcy. To znaczy, skąd się wzięli różokrzyżowcy? Żydowscy kabaliści próbowali przejąć wspólnoty judaistyczne, próbowali w tych wspólnotach prezentować swoją myśl, ale w tamtych czasach do siedemnastego, osiemnastego wieku wyznawcy judaizmu uznawali kabalistów za heretyków, za wrogów judaizmu, za niekiedy za satanistów, nazywali ich sektą. To nawet jeszcze niedawno, jakieś dwadzieścia lat temu, wyznawcy judaizmu w Polsce nazywali kabalistyczną organizację Chabad Lubawicz sektą. Prawda? To w jednej z książek, znaczy w książce Masoneria Polska dwa tysiące osiemnaście, to opisuję, przytaczam te ich wypowiedzi. No i teraz kabaliści zaczęli być wyrzucani ze wspólnot judaistycznych, prześladowani. No tak to było na przykład z hiszpańskimi kabalistami. To wyznawcy judaizmu w Hiszpanii podpuszczali katolików, żeby oni wypędzali kabalistów i część tych kabalistów, znaczna część tych kabalistów trafiła, hiszpańskich, trafiła do Polski. Można to zobaczyć na przykład w Lesku, w Bieszczadach, gdzie jest cmentarz żydowski, to są głównie Hiszpanie, prawda? I to nie są wyznawcy judaizmu, tylko właśnie kabały. No i ci wyrzuceni ze wspólnot żydowskich kabaliści w różny sposób postępowali, to znaczy wchodzili w świat chrześcijan i tam się prezentowali jako filozofowie na przykład. To takim, takim człowiekiem był Baruch Spinoza, prawda, który wyrzucony ze wspólnoty żydowskiej zaczął, przerobił kabałę, wyciszył tam pewne wątki i przedstawił to jako doktrynę filozoficzną do kupienia przez Europę. I część tych kabalistów, która opuściła wspólnoty judaistyczne, zaczęła krążyć, zaczęła się wtapiać w środowiska chrześcijańskie, przede wszystkim w środowiska elitarne, i tam zaczęła jakby tą swoją kabałę delikatnie promować. I z tej promocji zrodziła się wspólnota różokrzyżowców, czyli chrześcijańska kabała, czyli alchemia. I chrześcijańska kabała polegała na tym, że no, powoływano, znaczy mówili o sobie ci kabaliści, to już nie byli tylko Żydzi, to byli e, Francuzi, Niemcy, Anglicy, e, I oni przyjęli tą kabałę, przyjęli to przesłanie, że oni są wybrańcami, że trzeba tworzyć tajne organizacje, bo motłoch nie zrozumie, że oni zostaną bogami i że trzeba się z tym kryć i udawać chrześcijan. No i yy, wspólnoty różokrzyżowe to były wspólnoty elitarne. One postawiły sobie za cel niszczenie chrześcijaństwa, one wytworzyły protestantyzm i, yy, i oni stosowali takie techniki, do dzisiaj stosują takie techniki, że yy, na przykład potrafią pojawić się w jakiejś słabej intelektualnie, ze słabym duszpasterzem parafii i powiedzieć, że oni tu chcą budować wspólnotę chrześcijańską wokół tekstu o naśladowaniu świętego, o naśladowaniu Chrystusa, tekstu autorstwa świętego Tomasza à Kempis, tekst w porządku. No i, i celem tej wspólnoty w parafii było naśladowanie Chrystusa. I powoli w tej wspólnocie wbijano tych ludzi w pychę, że no widzicie, jacy już my jesteśmy religijni, bardziej niż inni, jaka nasza duchowość jest pogłębiona, jak bardzo naśladujemy Chrystusa, jak bardzo się zbliżyliśmy do Chrystusa. Tam wszystko było jakby poza tym gadaniem, wszystko było w porządku, modlitwa, udział we mszy świętej, sakramenty, tylko było to gadanie, takie prowadzące w pychę. I, i w pewnym momencie, kiedy dochodzili do wniosku, że ta pycha już narosła odpowiednio, to mówili, zobaczcie, tak bardzo się uduchowiliśmy, że e, dogoniliśmy Chrystusa, jesteśmy takimi samymi synami Bożymi jak On. I za jakiś czas mówili, zobaczcie, zostawiliśmy Chrystusa w tyle. I jesteśmy bardziej synami Bożymi niż Chrystus. Jesteśmy bardziej bogami niż Chrystus. Należy nam się najwyższa władza. Jest, jesteśmy gotowi być panami i prawodawcami. I oni, jak mówiłem, tworzyli protestantyzm, bo chcieli przejąć pełnię władzy, władzę polityczną, władzę gospodarczą, władzę duchową i rządzić jak bogowie. No i teraz nie doszedłem do masonerii, nie doszedłem do pewnych nowych postaci kabały istotnych w judaizmie czy w środowisku żydowskim, ale wydaje się, że ze względu na czas, no to powinienem w tym momencie skończyć. Także te wątki będę kontynuował w kolejnym programie, którego tytuł będzie też związany z kabałą. Dziękuję bardzo.